Przed nami sześćset osiemnasty odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Co się wydarzy? Yaman i Nana stają do piłkarskiego pojedynku, który finalnie oczyszcza atmosferę między nimi. Ferit oświadcza, że przyjął tajną misję i wkrótce opuści komisariat. Mimo przestróg Neze Doga wychodzi z domu i wpada w poważne kłopoty. Dziedzictwo, odcinek sześćset osiemnasty we wtorek, pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Streszczenie sześćset osiemnastego odcinka serialu Dziedzictwo, Yaman i Nana stają do piłkarskiego pojedynku, który kończy się, gdy Yaman niechcący rozbija Nanie nos. Spokojna rozmowa nieco oczyszcza atmosferę między nimi. Wspólnie decydują, że najlepszym upominkiem dla Yusufa będzie właśnie piłka i rozgrywają wspólny mecz. Ainer obserwuje ich z zawiścią. Na życzenie Yusufa on i Yaman kupują Nanie prezenty. Nana jest mile zaskoczona tym gestem, chociaż Yaman nie mógł powstrzymać się od drobnej złośliwości. Policyjna ekipa jest smutna i zaskoczona, gdy Ferit oświadcza, że przyjął tajną misję i wkrótce ich opuści. Zaniepokojona Ayse próbuje odwieść go od tego zamiaru. Ferit jest jednak zdecydowany. Mimo przestróg Neze mała Doga wychodzi z domu i, podążając za kociakiem, niebezpiecznie się oddala. Pod nieuwagę dziewczynki uliczny łobuziak kradnie jej rower. W pogoni za nim Doga dociera do kryjówki przestępczej szajki. W tym samym czasie Neze informuje siostrę o zniknięciu dziewczynki. Ferit mobilizuje wszystkich do jej poszukiwań, sam też rusza z Ayse, by odnaleźć małą. Dziewczynka ma kłopoty, gdy zbiry odkrywają jej obecność. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.